Siemano, z tej strony Włodar, witam Cię w kolejnej nowej serii na kanale. Będziemy sobie tutaj przechodzić kampanię z nowego Call of Duty MW2. Powiem szczerze, no ja już praktycznie całą przeszedłem, jestem mega podjarany, bardzo fajnie mi się grało, mam nadzieję, że i Wam będzie się to miło oglądać. Odcinki postaram się wypuszczać dwa na dzień, także dosyć szybko tą kampanię będzie można sobie całą przejrzeć na YouTubie. No aczkolwiek najbardziej to i tak polecam sobie samemu zagrać. Nie przedłużam już, miłego oglądania. Okej, no to zaczynamy. A jak mam zacząć? Jak się zaczyna tą grę? A, tutaj. Ej, jaki tryb... Jaki poziom trudności wybieramy? Bo weteran to ja coś czuję, że to będzie fest, nie? Bo kiedyś grałem to MW z 2019 grałem na weteranie i to był jakiś hardcore po prostu. To była tragedia, nie? Dobra, no chyba doświadczony, nie? No jakieś tam doświadczenie mam. Okej. Już mogę zagrać? Aha. <laughs> No dobrze. Ale jasno tutaj jest w ogóle, co nie? Weteran! Nie, nie, nie! Doświadczony będzie ok, bo weteran to jest tak, że te boty mają aimbota i WH, co nie? <laughs> No i tak będzie. Mogliby to jakąś cutscenkę dać i w trakcie by się ładowało, nie? A nie dali tylko jakieś skały. Realizm, ale zablokowane w ogóle było. Pewnie trzeba przejść na weteranie albo coś, dopiero się odblokuje, no. Al-Mazrah. To chyba tam nowa mapa będzie właśnie Al-Mazrah, nie? W WZ2.
Cień 1 do dowództwa Złoty Orzeł, jesteśmy na miejscu. Tracimy tu czas.
Słyszycie w ogóle dobrze?
Przyjąłem, Grace. Czekaj. Laswell, mamy potwierdzenie?
Warta 1 do Bravo 07. Jesteś na pozycji?
Uuu.
Już prawie.
Znam tego gościa. Siemanko wszystkim. Uuuu. Uuu. Ale to fajnie wygląda.
Zbliża się śmigłowiec.
Ty, tu jest FOV chyba niski, nie?
To pewnie Gorbrani.
Dobra, wiecie co? Zrobię pauzę tylko, żeby sprawdzić sobie ustawienia, bo nie jestem do końca przekonany do tych ustawień. Sekundka. Widok, no pewnie, że FOV. To jest pierwsza rzecz. Druga rzecz, chciałbym sprawdzić myszkę. Czułość myszy 8.0, no też właśnie.
No i to są chyba dla mnie takie najważniejsze rzeczy tak naprawdę. Dobra.
W samą porę. Rusz się i zobacz, co on robi na środku tego zadupia.
Okej. Kogo ja mam zobaczyć? Co tam robi? Kurde, już nie uważałem, no. Ale parkour. Jakie mamy giwery? Tylko to.
Widzę cel.
Jo pierdziule. Shift? Czemu shift? Jak mam dalić? Aha, dobra, bo tu mam dwa. No co no, jest paru ziomeczków.
Uzbrojony personel.
Jakieś czołgi.
Pojazdy i sprzęt. Wszystko rosyjskie.
Czego Ruscy do diabła chcą od Ghorbraniego?
No, Rosjanie.
Zaopatrują Iran, dobijają targu.
Słyszysz to, Cień jeden?
Potwierdzam. Dwie pieczenie na jednym ogniu.
Musimy zidentyfikować Ghorbraniego, zanim zaczniemy zabawę.
Mhm.
Ghost, widzisz tam generała?
No jak wygląda generał, to raczej nie będzie. Musi być w tej grupce.
Uzbrojona eskorta dookoła VIP-a.
O.
Rosjanie się cieszą, że go widzą.
To będzie ich ostatnie spotkanie.
Ostatnie spotkanie. Z tej M4 będziemy go walić? Tutaj nalot trzeba by walnąć. To chyba ten, nie?
Widzę generała Ghorbraniego.
Tak jest. Do wszystkich. Cel potwierdzony.
Cień jeden, możecie odpalać.
Tak jest, dowódco.
Ghost, jesteś za blisko strefy. Zaraz nieźle tam przywali.
Czyli nalocik.
Odpalajcie.
Nie nalocik, to jest jakaś rakieta.
Cień 1. Rakieta gotowa. Rozpoczynam procedurę odpalania. Współrzędne wpisane. Cel wyznaczony. 2, 1. Rakieta poszła!
Bez jebania się.
Mamy łącze, cel namierzony.
O! Co?
Trzeba będzie namierzać ręcznie. Rakieta zmierza na północny wschód 65 stopni, prędkość Mach 3, wysokość 500 metrów.
Idealnie, nie ruszaj się.
Włącz dopalacze.
Uwaga, zbliża się! Przygotować się do uderzenia. Czas do celu 5 sekund. Likwidacja za 3, 2, 1.
O! Już myślałem, że nie trafię.
O ja cię pierdolę.
<laughs> Ten się nie odsunął, miał uciekać.
Trafienie. Cel zniszczony.
Git, git. <laughs> Ale lagi są, ej. Ścięło.
Wejść.
Laswell.
Generale Shepard?
Znam to spojrzenie.
To nie był ten, co go zdjęliśmy?
Mamy wojnę.
Pan wiedziałby o tym pierwszy, sir.
Święta racja. Mów, co jest.
Oto nasz cel, prawa ręka Gorbraniego, sir.
Hassan Zayani, major sił Quds.
Został odpowiedzialny za Iran.
Uzbraja terrorystów.
W kasę, broń i dane.
Ambitny jest.
Jest niebezpieczny. Pragnie zemsty za atak na Gorbraniego. On coś knuje, sir.
W Iranie jest nie do ruszenia.
W Iranie go nie ma. Działa na terenie Al-Mazra.
Co on do diabła robi w Al-Mazra?
Jest tylko jeden sposób, sir.
Dorwijmy go.
Kiedy?
Nie ma na co czekać.
Dorwać bambola.
Kogo wezwać?
Pewnie, że Włodara, no.
Start za 5 minut.
Tak jest.
Marines już się pakują. Ty i sierżant prowadzicie tę akcję.
Sierżant.
Soap MacTavish.
Lecimy po zwycięstwo, nie? Czekam w środku.
<laughs>
Ja pierdolę. Ghost, odbiór.
Tak, ser.
Problemy?
Żadnych, ser. Bez odbioru.
Naloty nękają pozycję wroga przy granicy z Al-Mazra. Wywiad potwierdza obecność bojowników Al-Katali w dolinie. Chyba czegoś tam pilnują.
Okej.
Zwiad wskazuje, że chronione są trzy budynki.
Czyli dojazd.
Major Hassan może się tam ukrywać. Ghost i Soap poprowadzą dziś oddział Marines, by zabić lub schwytać Hassana. Śmigłowiec dostarczy dwie drużyny w odrębnych miejscach przy strefie docelowej. Drużyna Bravo oczyści budynki 1 i 2, a Alfa zajmie trzeci. Macie zgodę na likwidację, ale chcemy Hassana żywego, by go przesłuchać.
Mam nadzieję, że wszystkich będę mógł dojechać, a nie, że będę w jakimś tylko jednym teamie.
Pamiętajcie, Hassan jest ważny dla Al-Qatali.
<laughs>
Jeśli tam jest, zginą za niego. Powodzenia.
Bravo ląduje tutaj.
O, jeszcze w nocy.
Alfa wysiądzie nieco dalej. Spotkają się po środku.
Ciekawe, czy będzie po cichu jakoś taki start, czy...
Uwaga! Chcemy Hassana żywego, ale to misja pojmać lub zabić.
W sumie jak lecą helkami, to raczej na cicho to nie będzie.
Dawaj, Soap.
A kim ja gram? Ja będę tym Soapem? Ta, Soapem. O, Noktowizor.
Tu Brzytwa 1, brawo na miejscu. Zgłaszam na zasięg lądowiska.
Snajperem mam chyba, nie? Wygląda jak jakiś Dragunow. O, i MP7. A nie, to jest EBR, <laughs> o nie. Okej. Czekajcie, mordy.
Do wszystkich, Brzytwa 1 na celowniku, namierzają nas. Rakieta!
O!
Flary, flary!
Szlak był blisko.
Brzytwa 1 spada! Rozbijemy się!
O już mordę, jaki jestem wolny. Muszę na PMA zmienić. No trzeba wyjąć.
Alfa, jak sytuacja? Alfa, słyszycie?
Brawo! Alfa unieruchomiona! Sytuacja krytyczna! O, szlak! Jesteśmy pod ostrzałem! Alfa, ruszamy do budynku 1. Trzymajcie się.
Ghost, musimy zabezpieczyć miejsce katastrofy. Już.
Zacznijmy od Hasana. To odciągnie ich od Alfy. Później zabezpieczymy miejsce katastrofy. Zrozumiano?
Okej.
Tak jest.
Ruszamy.
O, dziękuję bardzo, Garfield.
Ruchy do budynku.
O, jaki celownik. Czemu tak?
Forsujemy. Przeszukaj!
O kuźwa. Nie mogłem do niego strzelić, czy mi po prostu zlagowało? Ej, po prostu zlagowało. <laughs> Dobra. <laughs> Ja mówię, nie, zabiłem cywila pewnie, od początku.
Parter czysty. Brak Hasana.
O.
Przyjąłem.
Będzie hedzik. Co? Nie no, dostał na bank.
Wiedzą.
O! A wiedzą o nas, straciłem nas już. Okej. To nie było za mądre w takim razie. No to już są moi, dobra, ja się skradam. Mam jakieś fajne okno? Coś tu jest.
Do wszystkich brawo! Do budynku 2!
Okej.
Wszystkich! Z pierwszego piętra budynku 2 walą z wyrzutni we wrak!
Alfa, szturmujemy budynek 2. Wytrzymajcie.
Dobra, dojazd. Jakiś parkour tu można? Ej, ale tutaj taki jebie w oczy. O! Co jest?
7-1, wchodzę do środka.
O, to jest właśnie ten poziom doświadczony, kurde. Wylezie taki... Ej, gdzie tu się wchodzi? Tamtędy chyba tylko.
Wchodzę na pierwsze piętro.
7-1, wchodzę na pierwsze piętro.
Może jakiegoś fleszka. Mam 4 chyba nawet. Łożeż ty.
Oberwałem!
Ale fajnie padają.
Jest jeden na korytarzu.
Na jakim korytarzu? Tu?
Ghost, wroga wyrzutnia załatwiona.
Ja pierdzielę, jaki długi flash. Ktoś do mnie wali chyba. Mordy, może mi ktoś pomoże, bo ja nie wiem, co tu się dzieje. Dobra, punkt kontrolny chyba dostał. I co, idziemy do helki?
McTavish, dawaj tu.
Jezu, ja nie ogarniam, co tu się dzieje. Przejrzyj cele, o. Oczyść budynki, z których ostrzeliwany jest wrak. No przecież... Aha, dobra, czyli musiałem po prostu tam wejść do tego pokoju. Sorry, <laughs> trochę nie ogarniam. Co tu się dzieje? Czekaj, bo... Czwórką? Jak to czwórką? A, dobra, to tą czwórką. Ty, co jest, kuźwa?
Ghost, teren zabezpieczony. Brak Hasana.
Przyjąłem. Idziemy do wraku.
Mam tu nagranie Hasana.
Hasan to ich bohater.
Będą potrzebować nowego bohatera.
Nie będzie mi już to potrzebne.
Wszystko gra, stary?
Ta płyta dała radę. Te skurwiele zaatakowały Alfę.
Ta. Teraz możemy zabezpieczyć wrak.
Do wszystkich brawo, na zewnątrz.
Ghost, tu Soap. Al-Qatala ma konkretny sprzęt.
Soap, ruszamy do wraku, żeby pomóc rannym. Reszta niech tu zostanie i nas osłania. Rozumiem.
Alfa 02, tu Bravo 07, budynek 2 zabezpieczony, idziemy do was.
Tu Alfa, wszystko jasne. Szykować się na kontakt. Al-Qatala na nas czeka.
Swój, swój!
Dobrze was widzieć, panowie. 5 martwych, 1 ranny.
No kuźwa.
Zostałem sam, ale mam mało amunicji. Pomóżcie z nim.
Spoko, mordo.
Nic z tego, już tu są. Celuj w stronę tamtych drzew.
Ja tu nic nie widzę.
Jak zobaczycie cel, strzelajcie. Atakować!
Strzelcie przy murze!
Użysz w dupę.
Kurwa! Ja pierdolę!
No.
Walczyć dalej!
Nie robi pułkownik.
Jest grubo, ale wkurzają mnie te ścinki. Nie wiem, dlaczego tak się coś się dzieje w ogóle.
Wróg załatwiony.
Prawej!
Co jest? Oni tak blisko już są. Ilu ich tu jest? Ja pierdzielę. Jak ja muszę szybko strzelać, jak oni z RPG jeszcze walą? <laughs> O mój Boże. No dobra.
Walczyć dalej!
Się robi pułkownik.
O, ja sobie może kucnę, mam fajnego glitcha teraz.
Wróg załatwiony.
Zbliżają się!
Ty no gościu, gin.
Przeciwnik oberwał. Już po nich.
Musieli mi snajpę dać na starcie. Ziomuś, może byś krył tą prawą stronę. Nic tam nie widać nawet. Ciekawe, czy z noktowizora by coś tutaj było widać. Wątpię, no bo tu jest...
Czysto?
Na razie. Uwaga na tamte drzewa.
Ciągle się przemieszczają.
7-6, wezwij ostrzał. Chcę atak z powietrza na te drzewa.
Przyjąłem. Robi się.
Ale info daje. Na te drzewa, nie?
Przyjmij pozycję.
I skąd oni mają wiedzieć?
07, wsparcie z powietrza na
To są bambiki jakieś w tym teamie.
Przyjąłem. Zbliża się wsparcie powietrzne.
Ej, dym przy pasie drzew.
Oho.
Widzę celu.
Nie jest kolorowo.
Uwaga! Kryć się!
Walą z granatników! 2-3 dostał! Leży!
Nie żyj. Walczyć dalej.
Ja pierdziu. Tamta dwójka mnie strasznie obijała. Czy on jest tu na blisko już? Ja pierdzielę, no weź go mordo, strzelaj coś.
Walić!
<laughs> Co tu się dzieje? No patrzcie. Strzelają nas po plecach, a ten... Fajnie, jak mnie tak smyra. O, amunicja. Ty, ja tu miny mam. A jak ją się kładzie?
Zero ruchu. W porządku są?
Jest dobrze.
2-3 oberwał. Nie żyje.
7-2, jesteś mi tu potrzebny. Przyjąłem, ruszam.
Ghost, powinniśmy się wycofać do domu.
Odmawiam. Oczyścimy pozycję i nacieramy. Jeśli Hasan tu jest, to tam.
Mi nacieramy.
7-6, połącz mnie ze wsparciem powietrznym.
<laughs> Okej. Ej, a czemu mi ammo nie odnowiło? O, dobra.
Dowodzenie 7 tu Kilo 01. Wsparcie za minutę.
Kilo 01, atakujcie wszystko, co zbliża się do naszej pozycji. Macie zgodę.
Przyjąłem. Kurwa, co teraz?
Poruczniku, nadciągają pojazdy pancerne. Są cztery.
Oszczędzać amunicję, niech się zbliżą.
Nadchodzą.
Może minę bym rozstawił.
Przygotujcie się do ataku.
O, ja tu mogę walnąć chyba, nie?
Uwaga!
Tylko czy ona nas nie dupnie? To ja w nich walę?
Walcz na jebaną armię!
To ma sens w ogóle? Nie, do typów raczej, nie?
I w prawo, Kilo 01 szybciej, napędy gorąco.
Ja pierdziu.
Wsparcie powietrzne!
Atakują wroga! Kilo 01, trafienie! Dobra robota!
No jest grubo.
Mam kurwa nadzieję.
Czysto!
Kilo 01, brak ruchu w okolicy. Dzięki za wsparcie.
Przyjąłem 7-6. Kilo 01 utrzymuje pozycję.
7-6. Niech ktoś przyleci po poszkodowanych.
Przyjąłem.
Przygotujcie się. Hasan nadal jest naszym celem.
Tak jest. Dorwimy skurwiela.
Alfa, idziesz z nami.
Tak jest, poruczniku.
Ruszajmy.
Skurwiele użyły nas jako przynęty, prawda?
Mają niezły sprzęt i walczą z głową. Dzięki Hasanowi.
Ta. Chyba miałeś rację, poruczniku. Myślisz, że Hasan wciąż tu jest?
Zniszczenie śmigłowca dało im szansę.
W ogóle ciekawe, bo zawsze noktowizory były zielone, nie? A to jest niebiesko. Ale chyba lepiej tak.
Ptaszki latają w pobliżu. Niech czekają. Wchodzimy.
Przyjąłem.
Ptaszki latają. W ogóle ten dźwięk nalotu był kopiuj wklej z Warzone 2, nie?
Widzę budynek 3. To nasz cel.
Z Warzone, z Warzona pierwszego.
Hasan może być w środku. Nasz leży. Snajper Al-Qatali na dach, padnij!
Snajper dostał.
Padnij. No, padł. Jak się rzucił!
Kolejni snajperzy na dachu, zdjąć ich.
Ktoś dostał?
7-5 leży.
Kurde, dobre.
Jak oni nas kurwa widzą?
Ty, no przecież nie ma tam już snajpera chyba. A jest! Nie! To. Zarzuciłem.
Snajper jest twój, Soap.
Kolejny!
Dobry strzał! Soap osłania nas. Ruszamy!
Al-Qatala się tu okopała.
Przez takie otwarte wyszliśmy.
Musi bronić czegoś konkretnego.
No przecież to jest w ogóle nie... Niemądre to jest.
Bez wsparcia z powietrza nie przedrzemy się! 7-6, potrzebny mi ostrzał tamtego budynku.
Ghost, nie wiemy, czy Hasan tam jest.
Zmuszają nas do tego. 7-6, walnij w ten budynek, ale z umiarem.
Kilo 01, wzywam ostrzał. Celem jest budynek przed nami. Nie zniszcz go doszczętnie.
7-6, podchodzę do celu.
Aaaa. Ożeż cholera jasna.
Ruszać się do muru! Szybko!
Cały czas próbuję slide cancel zrobić. Seryjnie.
No ładnie to wygląda, nie? Sorry, przyzwyczajenie klawiszologii. Tutaj mam trochę pozmieniane.
Znowu dzięki za wsparcie powietrzne.
Oby Hasan nadal był w jednym kawałku. W kilku kawałkach też starczy. Będzie go łatwiej znaleźć. Do wszystkich brawo, ruszamy. Zabezpieczyć budynek. Soap, wchodź. Znajdźmy Hasana.
Siemanko wszystkim.
Żywego lub nie.
7-1, wchodzę do środka.
O, o, o. Był kamikadze jakiś. Dobra, chyba to jest jedyne wejście. Ty, ale ja tu włączę noktowizor, bo to światło mają trochę zepsute.
Sprawdzić ciała. Musimy zidentyfikować Hasana.
Jednego strzelca mniej.
Ty.
Wchodzę, pan. Czy ktoś widzi Hasana?
Hasana tu nie ma.
Nie. Brak ważnego celu. Ani śladu Hasana.
Dobra, chyba trzeba na górę pójść. O, tu coś jeszcze? Nie. To już rozdupcone.
Ciasno tu.
Przeciwnik załatwiony.
To jest mój? To jest mój czy nie mój? Nie potwierdza się nic. Strzelić mu w głowę czy nie strzelić mu w głowę?
Zagrożenie wyeliminowane.
Oni mają noktowizory normalnie nawet.
Samobójca zneutralizowany!
Kto to wrzucił i skąd? <laughs> Co to się wydarzyło właśnie?
Jednego mniej. Sprawdzam parter.
Przepraszam, przepraszam.
Kieruję się na pierwsze piętro.
Nacieram na pierwsze piętro.
Klawiszologia. U mnie jest coś takiego u mnie w głowie. <laughs> Użysz ty.
Mam dwa cele.
To nie Hasan. Rozwalić ich.
Skąd? Czy tutaj jest taka dziura na dole? Pierdziele, skubani, jakie mają on żyje dalej.
Zabójstwo potwierdzone.
Był tutaj. To cholerne centrum operacyjne. Poszperaj sobie. Rozglądaj się, może coś znajdziesz. Poszukaj śladów Hasana.
Chwila, kto go zabił? Ja tam tylko flesza rzuciłem. Chyba że już wcześniej go zabiłem. Śladów Hasana. A działa już to światło? Nie działa.
Poszperaj sobie.
Sprawdź pokój. Okej.
Patrz. Mundur Hasana. Więc tu był.
Uciekł, kiedy zabezpieczaliśmy bramę.
Zamknij w drzwiach. Myślisz, że to by dało radę?
Twierdzisz, że niepotrzebnie pomagaliśmy?
Wybory mają konsekwencje.
Mogłem spróbować sobie.
Do wszystkich brawo, mamy tu ruch.
Idziemy. Do wszystkich brawo. Na zewnątrz.
Skoro Hasan zwiał, to czego oni tu bronią do diabła?
Cholernie dobre pytanie.
Trzeba te drzwi sprawdzić może. Ja pierdzielę. A gdzie ja mam teraz iść? Przegrupuj się. Dobra.
Co my tu mamy? Magazyn. Drzwi są otwarte. Słyszałem coś w środku. Zrozumiałem. Zabezpieczmy go.
Czy to jest Ktoś tu chyba biegał.
Kontakt!
O mój Boże. Nie widzę tam nikogo w ogóle. Ty, on po kewach dostaje? O! Jak długo w ogóle go trzeba klepać? I bez kewa to podają na strzała, nie? O ten tu i pierdzielę.
Czysto.
Jaki wytrzymały skubaniec.
Przeszukać teren. Sprawdźmy, gdzie się ukrywali.
Sprawdźmy sobie takiego kałaszka.
W danych nie było mowy o tym.
Może to będzie lepszy niż to MP7.
Co to kurwa jest?
Wszystko po angielsku.
Bomba aktywowana!
Słodki Jezu.
<laughs> O kurwa.
Rakiety balistyczne.
To mobilna wyrzutnia.
Zasięg 1000 mil.
Minimum.
Jak do diabła wpadło to w łapy Iranu?
7-6. Połącz nas z Laswell.
Przyjąłem, czekajcie. Bravo 7-6 Charlie do Warty 1, słyszysz?
Tu Warta 1, nadawaj.
Laswell, tutaj Ghost. Mamy coś.
Powiedz, że macie Hasana.
Ghost. Rzuć okiem na to.
Ghost, macie Hasana?
Nie. Znaleźliśmy skład broni. Hasan posiada rakiety. Amerykańskie.
07, tu dowództwo Złoty Orzeł. Powtórzcie ostatnie.
Powtarzam. Hasan ma amerykańskie rakiety.